Panie Wacławie, w związku z tym, że poprzedni wywiad, który żeśmy nagrywali, znowu się nie nagrał, bo wszystkie najlepsze to się nam nie nagrywają, najbardziej chętne.
To znaczy, znaczy chciałbym tam zasugerować, że tamtą dziurkę obrobiłem tak anonimowo. A.
Specjalnie tamtego nie nagrywałem, żeby uchwycić pana przy następnej dziurze przy pracy.
To,
I to się mi właśnie udało.
jak już w poprzednim wywiadzie pan zaznaczył, że dwie dziury to w moim wieku może być już...
Będzie w trzy D.
Yy,
Obawiam się, że jedna dziura u pana już grozi zawałem tak zwanym.
to może już przekraczać moje te witalne te możliwości, że tak powiem.
Ale my już mamy taką,
Ale zobaczymy, jak mężczyzna skończy. No.
my już mamy taką wprawę w kopaniu, że pan Grabarz na Rakowickiej jest zagrożony. Ewentualnie jak pan będzie chciał coś wcześniej da znać, to
To pan się zdecydował na wybór ostatecznego zawodu? Jako grabarz, czy jako... Yy...
panu zawsze dziurę wykopię za darmo, gratis.
Aha, czyli ja mam gratisy, nie?
Także proszę z dwa dni wcześniej zawsze tyrknąć,
Że się umiera.
że się umiera.
Tak, to ma pan rację.
Że będzie potrzebna ta dziura, nie? To
Tak.
Klimatyczne czy coś
niekoniecznie muszę przecież ja, nie? A jakby
Tutaj
takiego, nie?
tak, a jakby tak kogoś teściową wybrali albo coś.
mamy piękną panią prowadzącą jedną z kilku.
A, albo najlepiej namiot sobie.
Piotra nie nagrywam, bo on nie jest fotogeniczny, ale to się wytnie. Musi pani powtórzyć ten wywiad, bo tam to się nie nagrało. Ja...
Nagrało się na pewno.
Nie nagrało się.
Nie, musi pani opowiedzieć, jak pięknie zrobiliśmy ogród.
Źle, źle włączyli.
Ale y, za daleko jest ta kamera.
Piotrek, gdzie ty się tam wpycha? Zawsze musisz...
Za daleko jest ta kamera.
Za daleko.
Nie, bo on zawsze, on zawsze tą panią musi zasłaniać.
Ale słuchaj, pani, pani, pani prosicie o bliskość, pani pragnie bliskości, a ty tak daleko sobie stanowisz.
Kamera jest za daleko i po prostu nie będzie mnie słychać,
No.
Weź się odsuń, panie Piotrze, on wszędzie musi wejść do środka, bo on musi być...
nie? Nie no i co, ja tak sama sobie tutaj będę
Właśnie, pa...
No to, to, no to, ale
stała?
pani się wypowie na temat ogródka naszego pięknego.
będzie chciałaby i boi się.
Boję się?
No, no takie przysłowie było, nie?
Powinna się już pani przygotować do następnego wy...
Ale ja nie wiedziałam, że następny wywiad nadejdzie tak szybko.
To proszę sobie coś nap...
<laughs>
napisać.
Ja sobie coś napiszę takiego kompetentnego.
Proszę sobie coś napisać. Panie Andrzeju, jeszcze raz pana uchwycę. Co, co pan sądzi o swojej ciężkiej, mozolnej pracy?
Gdzie ma pan biustonosz?
Robi się!
A, czyli to jest proste sformułowanie. Po prostu się robi. Jest robota, to się robi.
Się robi, się ma.
Czy nie leży, nie?
No, no nie, no jeszcze nie.
Jeszcze nie. No.
Dobrze, dobrze mi tu.
Pani komentarz?
Ja nie mam żadnego.
No comment?
Ja, ja będę odbierać.
No comment.
A zna pani swoje narzędzia?
Idę po narzędzia, tak?
Pani odpowiadamy, y, skrzynka jest czyja?
Pani to Ali.
Naszą, tak.
Dobrze, to, to będziemy otwierać. To jest pani.
Pani Ala chyba nie chce tego.
Zawsze się możemy pomylić, zostawić pani więcej.
No i później przyjdą z urzędu i powiedzą mi, że coś, coś pani zabrała jeszcze więcej niż...
Czy szczotki zostają pani?
Czy pani nie zabierze, czy tak czy nie będzie, że pani zabierze?
I nie wiem. Pani Magdzie, szczotki bierze.
Panie Wacławie, bo się zbliżam, proszę sobie przygotować komentarz.
Proszę uprzejmie wszystkich o to, żeby o
Nie nadużywali dzi-
Jak to jest? Wojewódzkim... Jak to się nazywa?
w Urzędzie Pracy.
O Wojewódzkim Urzędzie Pracy mówić w samych pozytywach. Żeby nie przeklinać, wymieniając
Ale to nie to, jak jest włączona kamera, to nie przeklinamy i, i kulturalnie mówimy przecież.
tą nazwę. Żeby po, po, po prostu, żeby, do, żeby społeczeństwo i cała Europa zrozumieli, że my doceniamy wysiłki skierowane w wykopanie tego dołka.
Tak żeśmy przyjęli przecież. Przy włączonej
Bo dołek, ja jestem ostatnim ogniwem przy kopaniu tego dołka. Żeby dostać się do tego dołka, to ja musiałem w
Tam łopatka tylko też jest
papierową pracę
papierowej pracy <laughs> zrobić dwa tygodnie.
czarne wasze też jest ta łopata.
Chodzić, czekać.
Tam jest pani Ali.
żebrać, błagać.
Musiałem zrobić badania lekarskie, musiałem... I ja mam, ja mam badania lekarskie, że mi wolno ten dołek wykopać. Nie każdy obywatel Polski ma takie badania.
To dlaczego pan tylko na dwa szczeble wyszedł na drabinie?
Bo czwarty był złamany, no to... Dlatego na dwóch, drugim szczeblu skończyły się szczeble mojej kariery, no.
Ta chyba jest nasza. To do dużego worka można to bo pani Ala tak
Umówiliśmy się, że się przy włączonej kamerze nie będziemy źle odnosić w stosunku do rządu i tak dalej,
wielkim workiem.
Do rządu, do, do, do żon.
do bezrobocia.
No pięknie pan to układa. No właśnie, pan to wie.
O, prosimy panią gospodynię jeszcze o, o komentarz na temat ogródka.
Nie, ja to w ogóle...
Dlaczego te panie są zawsze nieprzygotowane do wywiadu?
Do niczego nie są przygotowane, jak coś, coś do czegoś dojdzie, to mówią, że jej głowa boli, no.
No to... To ja się mogę, uło- ja się mogę ułożyć.
Dlaczego kobiety zawsze mówią, że jej głowa boli, jak coś, jak potrzebne?
A to drzewko trochę bliżej musimy, bo pakuj, żeby przeleciał.
Zawsze go można przenieść za dwa metry.
Co?
Czyli źle jest.
Aha, nie, dobrze jest, bo ja myślałam, że tam jest, dobrze, dobrze.
No. Nie, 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 my go do ziemi wsadzimy. Niech, niech pan się nie obawia, nie zostawimy go w domu.
To panie Wacławie, na razie zakończamy ten wywiad, bo zanim pan to wy wykopie, to minie godzina.
To jest pani Madziu jeszcze wasze. Tak, łopatka jest nie, łopatka
Nie.
Dziękuję bardzo.
jest moja, bo w końcu
Dobrze.